Dzień dobry, to znowu my z tej strony Mariusz.
Jestem i Wojtek. I Julka.
Tak, jest z nami tym razem Julka na le- recenzji Lego.
Bo to jest mój zestaw.
Tak, Lego e, City, ten, no szpital.
Szpital.
Właśnie. I ile on kosztuje?
Kosztuje y, sześćset sześćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt dziewięć groszy.
Serio? No dobra, myślę, że to jest jakieś ma- maksymalne, bo my chyba raczej kupiliśmy to za taniej, więc możecie otrzymać wiadomość, że to jest taniej niż właśnie tyle. No,
Ale za bardzo nie wiemy, ile to kosztowało, bo to dostaliśmy na święta.
no to jaki jest numer?
Y, sześć zero trzy trzy zero.
Okej.
Jest od siedmiu lat.
Okej, no to e, jest taki dosyć duży, ma, ma ulicę, to jest fajnie, tutaj takie...
I jest taki nowoczesny trochę, a tutaj jest nawet taki helikopter.
Oj.
Tutaj właśnie się coś odczepiło.
No to...
Razem z Bobasem jest trzynaście minifigurek, bo tutaj też jest w zestawie taki Bobas mały.
No to patrzcie, mamy nawet starą babkę z teczką.
Nawet takiego klauna.
No to są fajne postacie. Tego można użyć na przykład do cyr z taką głową zepsutą całą, bo w końcu to szpital.
A tutaj nawet jest taki pan. No, a tutaj z tyłu ma taką,
Taką normalną głowę.
no.
To b- y, klauna można użyć do cyrku, a baby można użyć do... T D D D. To nie będzie proste.
I do tego pana właśnie jest taki jeszcze wózek inwalidzki.
O, no właśnie i patrzcie, m- mamy tutaj takiego doświadczonego lekarza, mamy...
I jest taki rower do tego pana właśnie.
No bo i kask, taki profesjonalny.
I jeszcze kask, bo przecież on tutaj na tej drugiej twarzy ma przecież,
On się rozbił pewnie na rowerze. Patrzcie, jaki ten kask jest taki. A y, patrzcie, na przykład tą kobietę można jej użyć jej e, z, z szpitalnego wdzianka na piżamę.
no,
<laughs>
no, bo ma taką jakby piżamę trochę.
No tak. E, tutaj jest pani, no właśnie, mamy tutaj, patrzcie, mamy tutaj takie włosy, e, ten, e, po, połączone z czapką.
Z karetki, bo tutaj jest taka, taki ambulans.
E, te, ta minifigurka chyba była ze sam...
Jest do helikopteru.
Tak, ale chyba była ze samolotu, bo tamta normalna, to nie pamiętam, gdzie ona jest. E, tutaj są dwie jakieś, nie wiem co.
No. No, o,
Bobas, to też fajnie, że dostajemy Bobasa, ale patrzcie.
tutaj jest taki, taki gips.
Na dłoń. No, taki, że można dać nawet każdej minifigurce.
No.
Tutaj jeszcze mamy takie dwie minifigurki e, młodych lekarzy.
No, lekarzy, to jest pielęgniarka, a to jest taki zwyczajny lekarz.
No. No tak. Mi wygląda na uczonego.
To był taki ambulans.
No właśnie, jest ambulans, czyli dostajemy pojazd.
No i właśnie, no i właśnie ta pani jest od tego ambulansu.
No, ale e, też fajnie, No dosyć, nie dosyć, że... O, mamy też helikopter, to właśnie.
No i jest ulica.
No, ulica to też ważne. I dosyć duży budynek. Mamy tutaj dużo roślin, kwiatków i mamy też no taką brązową.
Wiewiórkę. Taką brązową.
Poczekajcie tylko yy, ten
W Lego szkole też jest taki, tylko że bardziej szara.
szary, no.
Tutaj jest nawet taki kącik dla dzieci, które można tak i tak.
No, bo tam jest bo tam jest poczekalnia, dziecko by się nudziło, by...
A no tutaj jest taka poczekalnia.
Tam nawet mamy, dos- patrzcie, poczekajcie.
Tutaj są
Kanapka z serem i jeszcze kanapka, no właśnie.
z szynką. Kanapka z serem i z szynką. Tutaj jest taka łazienka.
No, mamy tutaj taki ładny kran.
No i nawet jest taki, taki złoty kran i jest takie mydło.
No.
I taki kibel też. A tutaj
Dostajemy tutaj takie ryb, no i rybki, a tutaj butelka dla dzieci.
butelkę też. No. A tutaj jest takie łóżko.
No, bo to jest ten pokój y, tych, y, gdzie ci pacjenci tutaj śpią.
Tutaj jest takie, takie, żeby tutaj wyjechać.
A no tak, a tutaj taki jest taki tunel, a tutaj jest y, do takich, no i jeszcze operacje takie poważne.
A tutaj jest prześwietlenie nawet. Tak, no, operacja plastyczna, żeby twarz albo brzuch przeciąć.
Ale tutaj mamy też taki zastrzyk do usypiania.
Trzy, raz trzy, no i po prostu nim się osypia, zasypia się.
Bla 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 bla.
Tutaj jest takie prześwietlenie, taki szkieletor.
No tak, a tutaj jeszcze jakiś panel sterowania. A co jest w tych szufladach? No, w i w szufladach, w szufladach właśnie nic nie ma.
Tutaj są takie szufladki.
Ale przynajmniej są.
No tak, ale da się je tam,
Tylko jest taki, to jest taki niestety błąd, że to jest bardzo trochę ma słabą konstrukcję ten szpital i się często rozwala.
no na przykład tutaj się to,
No albo to, no patrzcie, bo to jest takie ten, to widać, że może się rozwalać.
no.
A no to
Tutaj jest takie coś, co można obracać. A tutaj właśnie jest takie, takie krzesła, żeby tutaj właśnie myć dach, czyścić.
no właśnie, dużo, dużo takich kwiatków, roślin, a skoro tu jest taka ulica, to można to do makiety ten e, przyczepić.
No.
No proszę, idealnie pasuje do tej, tak.
Makiety!
No to e, jak wam się podobało, to możecie to zalajkować.
Y,
Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jak wam się podoba. A inne recenzje na przykład.
będą sam Lego samolot, Lego kamper, Lego autobus. No i może, no i może y, ze świętym Mikołajem, ale nie wiem, bo on się cały czas psuje. I może jakiś kreatorów będzie moich.
No, no to te e, odcinki będą w następnym odcinku. Pa!